Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam nowe opakowania, które zrobiła dla mnie firma Barman Modele do pługów odśnieżnych 411S. Mówimy o tych pługach ZNTK Stargard. Jeden z nich to, tu już pokażę może stare opakowania, takie duże kartony, które koledzy pakowali bardzo dobrze skądinąd. Tutaj pług odśnieżny PKP Epoka 5 stacja Poznań z oświetleniem, z dekoderem i tutaj również Poznań, z tym, że epoka 6. Takie dwa pługi. Otrzymałem dwa pudełka, one są identyczne. Tutaj trzeba uzupełnić dane. Co prawda tutaj nie ma miejsca na informacje. Ja myślę, że może uda mi się przemieścić tą naklejkę. Jeśli nie, to w jakiś sposób sobie oznaczę. Bardzo fajne opakowania. Proszę bardzo. Fajna idea. Byłaby fajna, gdyby była taka bardziej masowa, to znaczy wykonana gdzieś w fabryce, ale zdaję sobie sprawę, że koszt byłby ogromny i trzeba byłoby zamówić dużo tych pudełek. Obwolutę już znamy. Tutaj mam dla przykładu obwolutę, która jest dla pługu odśnieżnego. Mam też dla wagonów wąskotorowych. A tutaj mamy pudełko, proszę bardzo, Barman Model. Taki wydruk 3D, ciekawy, skądinąd fajny. I tutaj taka zasuwa i pod tą zasuwą mamy gąbkę i miejsce na części dodatkowe, wyłożona już gotowa do tego. Więc cóż, biorę pierwszy z tych pługów, wyjmę z tego pudełka pierwotnego, pokażę jeszcze tak pokrótce, jak to pudełko ogromne wygląda. Tak to koledzy pakowali porządnie, ale no trzeba wreszcie zainwestować w miejsce na półkach, stąd też poprosiłem ich o to, żeby mi zrobili te pudełka. Więc teraz tutaj mamy taką przegródkę małą, coś tutaj mamy te części różne, zgarniacze, Dodatkowe wózki. Myślę, że w miarę widać, o co chodzi. I mamy tutaj jeszcze dodatkowe zderzaki, więc to sobie tutaj wkładamy z boku do kieszeni, do części dodatkowych, tak żeby się nic nie zgubiło. A tutaj sobie zaraz włożymy sam model pługu. Muszę się do niego dostać, żeby go w żaden sposób nie uszkodzić. On jest zabezpieczony. I już tutaj się do niego dostanę, wyciągnę go i go włożę do nowego pudełka. Przy okazji zobaczcie ten piękny pług, cudowny, już o nim był film. Tutaj nie będę się specjalnie rozwodził. Jeszcze tylko się przyjrzę, czy nie ma czegoś, co by mi tutaj mogło umknąć, i wkładamy do nowego pudełka. Ja tutaj sobie pozwolę wykorzystać, oj, uciekła ostrość, wykorzystam taki jeden element, który sobie tutaj włożę w tym miejscu, tak aby łatwiej było tutaj postawić model. I już model jest w nowym pudełku. Proszę bardzo. I zakrywamy go tutaj tą gąbką. Ona jest tutaj niedocięta chyba celowo, po to, żeby mógł ją włożyć w ten sposób i zabezpieczyć jeszcze bardziej model przed uszkodzeniami. W ten sposób, albo trzeba będzie go po prostu dociąć. Może nie będzie trzeba dociąć. Zaraz się przekonam. Muszę sobie tutaj włożyć przykrywkę. Myślę, że w miarę dobrze zabezpieczony. Tutaj pudełko się zamknęło. Obwoluta i tak to wygląda. I jeszcze pokażę Wam drugi pług, który mam. Ten <clears throat> późniejszy. Też duże pudełko, jak widzicie, ogromne, zabezpieczony tutaj odpowiednio. Ja sobie teraz tylko przygotuję nowe pudełko, identyczne. Bardzo dziękuję kolegom, że mi te pudełko dosłali. Dosłali mi je przy okazji innych modeli, więc jeszcze pewnie zobaczycie kolejne modele. Po raz kolejny mamy tutaj dodatkowe wózki.
Mamy dodatkowe zderzaki i dodatkowe lemiesze. To sobie przekładam tutaj. I tutaj sobie przekładam również model samego pługu. Przepiękny zresztą, naprawdę polecam. Barman Modele, polecam, te pługi są piękne. Przełożę tutaj tą przegródkę, żeby ona mi tutaj zabezpieczała model. I wkładamy model do pudełka. Tak się prezentuje w pudełku. Proszę bardzo, odpowiednio tutaj włożony i zabezpieczam gąbką od góry odpowiednio tutaj zabezpieczyć ten model i zasuwka tutaj przygotowana. Mam nadzieję, że się nie będzie w żaden sposób wypatrzać to pudełko, jak i ta zasuwka. O, zabezpieczone, włożone do pudełka i jest, zajmuje de facto, zaraz pokażę to, dwa takie pudełka zajmują niecałe miejsce jednego poprzedniego, więc jest to duży, duży plus. To taka prosta tylko prezentacja, pokazuję Wam, jak to wygląda. Także dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków Barman Modele. Trochę tego mam, w związku z czym będzie trochę prezentacji. Cześć!